Wyśmienite, wyśmienite. Tomi, ten związek jest toksyczny, muszę to skończyć i to jak najszybciej. Tylko jak? Dla mnie zerwanie musi być aż tak rażące, że dziewczyna nawet ciebie nie zbije czy zabije. Różnie jest, zgadzam się. Spróbuj przez SMS-a. Jak wysłałem do mojej mamusi, nie odzywała się do mnie przez 2 miesiące. Boże, jaki ty jesteś nieogarnięty. Przez SMS-a to taki obciach. Chyba wiem co, ale musicie mi wszyscy pomóc. Zrobimy to jutro po zajęciach w domu, wszystkim się zajmę. Okej, nie ma sprawy, a mogę wiedzieć, co planujesz? Bardzo mnie to ciekawi, a zarazem intryguje. Jak twój plan się uda, wykorzystam go do mojej mamusi ukochanej. Dobra, spieszmy się, bo nie zdążymy na zajęcia, resztę obgadamy później. Kurde, no nie zdążę tego zadania zrobić, a walić to, idę. No pewnie, profesorek pomyślał, że SMS-uję z koleżanką i poprosił mnie o przeczytanie notatki, którą miałam. Wpisał mi brak notatki pod notatką oraz brak zadania na kartce z zadaniem. Co to za uczelnia? Raz kozie śmierć, mam nadzieję, że nic nie wyjdzie.
A. Dlaczego to mnie spotkało? Boże, pewnie znowu James kibel klejem wysmarował. Kochana, co się stało? Usłyszeliśmy straszny wrzask, przybiegłam najszybciej jak mogłam. O, widzę, że tym razem James oszczędził sobie kleju. Tricia, ja jestem w ciąży. James mnie zapłodnił, ale jak? Przecież wzięłam tabletki, a on użył prezerwatywy. Jak to możliwe? Co? O kurka wodna, ale nie zapominaj, że gumka zawsze może pęknąć, a poza tym po alkoholu człowiek zawsze czegoś zapomni. Na pewno brałaś tabletki, i to się nazywa skur... James, przez ciebie jestem w ciąży, debilu, będziemy mieli dziecko. To ty jesteś k***ą, nie ja, trzeba było uważać, a nie wskakiwać mi do łóżka. To wina Nicole, ona się zachowuje jak, no, brak mi słów, ale z drugiej strony będę tatusiem. Boję się, odchodzę z programu, nie mam zamiaru mieszkać pod jednym dachem z ojcem dziecka, którego on nie chce, a tak go kochałam. Teraz wiem, że to zwykła świnia. Zachciało mi się przytulać, a Tommy był w pobliżu, więc pomyślałam, że go dosiądę jak byka. Chciałam czegoś więcej, ale on to synek mamusi, nawet małego całuska nie chciał, co za, no comment. Ej, co ty robisz? Chciałam tylko, Muszę coś zmienić, o wiem, włosy, bo już mi się znudziły. No teraz to I am przystojniak, gotowy na studenckie podboje. Słyszałem od Tomiego o twoim pomyśle. Boję się reakcji Nicole, już jest wystarczająco załamana. Jak już to zrób to normalnie, a nie jakieś pseudo-show w domu, to nie ma sensu. Poza tym pomyśl o dziecku. Okej, ja już sobie poukładałem w głowie, więc nie mieszaj mi. Dobra, już się nie odzywam, rób co chcesz. Tak, struktura DNA zbadana. Teraz pora na wykazanie obecności wapnia w kostku. To chyba nie jest normalne. 0% wapna, za to sporo alkoholu. Ludzie, ratujcie, bo zaraz tutaj zasnę. Co jest ze mną nie tak? Tak, Nicole, już nakarmię Dereka.
Ta rzeźba wygląda jak, ej, wcięcie w połowie miednicy, nigdy nie widziałam takiego zjawiska. Ciekawe, co by powiedział Tommy. I kto tu się spóźnia? Zawsze na nas idzie, że to my się spóźniamy.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Tak wygląda statystyka kupna produktów w sklepiku akademickim i jak widzimy, ono spada. Haha, załatwię ją. Już mam wszystko naszykowane, teraz tylko czekam na przyjście wszystkich i można zacząć to przedstawienie.
Puszczasz się, chuj wie z kim, chuj wie gdzie, pierdolisz się przez cały kurwa dzień i przyznasz mi, wciąż bo ci się śni i nie mów, że wcale kurwa nie. I przyznam, że kiedyś martwiłem się, lecz dziś już nie, dziś tobie mnie. Zrób co chcesz, do japy chcesz, to wiesz i nie skarż się, bo dziś to jest mnie. I co teraz powiesz na to, kurwa,
Tak, Nicole, zrywam z tobą raz na zawsze. Haha. Kochałam ciebie, cieszyłam się z naszego dziecka, a ty śmiejesz mi się tak wprost ze sceny, wstydziłbyś się. Opuszczam program, draniu, rozumiesz, nie chcę ciebie dłużej znać, zagorzała parówo. Żegnaj, Nicole, będziemy tęsknić. Tak jak mówiłam, opuściłam program. Wrócę do domu do rodziców i tam będę mieszkała razem z dzieckiem. Nie chcę już nigdy widzieć Jamesa, niech mi się nie pokazuje nawet na oczy.